Nie mogę się powstrzymać od nagrania właśnie tego wszystkiego, co tu się dzieje. Powiem wam, że to miejsce znam już z 4 pór roku. I teraz jest duża widoczność. Potem jak to zarośnie, śnieg tutaj jest rzadko obecny. To jest Dartmoor National Park, taka wschodnia część tego parku, przy miejscowości Leslie. No i powiem wam, że to jest niesamowite miejsce dla mnie, bo są drzewa, las, kamienie, na dole jest rzeka, a no jedynie bym jeszcze sobie życzył jakieś jaskinie. <laughs> I co jest dla mnie takie zdumiewające, to jest ciągłe takie przyciąganie wewnętrzne, wręcz taka potrzeba spotkania się z czymś, co jest naturalne, co nie jest popychane przez to ludzkie chcieństwo, jest po prostu samo w sobie, samo się układające. Ja jestem zafascynowany tym, że życie, ono się samo układa, gdy mu pozwolimy. Ile jest tego chcieństwa i tego programowania i tego ustawiania i tego stwarzania różnych zagród, pudełek dla swojego myślenia, szukania tych recept na szczęście, tych wszystkich pomysłów, jak tutaj się wznieść, cokolwiek by to, jak być, żyć w obfitości. Po prostu pomiędzy tym, co jest, a naszą esencją jest multum tego różnego myślenia, różnych warstw filtrujących nam rzeczywistość, które nas tak naprawdę zgniatają, ściskają i sprawiają, że gdzieś to szczęście warunkujemy, szukamy na zewnątrz i tak dalej, w tym pozornym zewnątrz. A ono jest w tym ułożeniu się wewnętrznym, w tym przyzwoleniu sobie, bo ono jest. Trzeba tylko sobie na nie pozwolić, na ten przepływ, o czym mówiłem w poprzednim filmiku. I to jest dla mnie mega odkrywcze. Bym powiedział, że całe życie szukałem głębokiej intencji widzenia życia takim, jakim naprawdę jest, właśnie było to, by pozwolić życiu żyć, a nie wkładać je w jakieś ramy swojego często umalowanego przez innych, skopiowanego przez innych, przez jakieś obrazki wirtualne, w których gdzieś tam się otaczamy i myślimy, że tak rzeczywistość wygląda i się tak po prostu nasycamy, nasiąkamy tymi obrazami z zewnątrz.
Wiecie, łatwiej jest, kiedy są te obrazy, które widzimy wokół siebie, ale częstokroć to życie nasze jest tak odrealnione od tego, co jest wokół nas, bo jest cały czas osadzone w jakichś różnych opowieściach, które są cały czas podsycane przez różnego rodzaju materiały płynące z wirtualnego świata. No a potem my, karmiąc je swoją uwagą, tylko urzeczywistniamy. To jest po prostu niesamowite. Jak walka urzeczywistnia walkę, a się mówi, że się nie walczy. <laughs> To jest po prostu umysł znajdzie tak, tak niesamowite wymówki, wytłumaczenia, że to, co robię, to jest właściwe, nie widząc, że to jest po prostu dalej podtrzymywaniem czegoś, czego się nie chce. W imię budowania czegoś, co się chce. No ale taka zabawa. Dla mnie to jest po prostu esencjonalne widzenie, esencjonalna sprawa. Zobaczenie życia bez tych filtrów. Ono po prostu jest. I gdy pozwalamy, to jest w ogóle, słuchajcie, tyle razy już o tym się mówiło, to ono się samo układa. Ale nie, umysł nie chce w to wierzyć. On chce widzieć, że potrzeba jeszcze jakiegoś ratownika, jakiegoś pomocnika, kogoś, kto po prostu ci pokaże drogę, czy pomoże ci, czy wyręczy cię z czegoś. No wiem, to wyręczenie jest słowo słabe, więc się zamienia w jakieś inne rzeczy, które się rzutuje na kogoś, że ten ktoś potrzebuje. Ja wiem, co ktoś potrzebuje. Powiem wam, że to jest po prostu niespodzianka. Odkrywać, co energia w sobie, ta nasza esencja, która ubrała się w te awatary, co chce przejawić, jak to życie chce płynąć. I ono, tak mówiłem ostatnio, w ostatnim filmiku, chce płynąć w lekkości. No ale cóż, mając umysł drapieżny, umysł walczący, no to cały czas życie nam potwierdza, jakie to życie jest po prostu pełne wojny. Zatrzymać się i sobie pozwolić na właśnie ten przepływ, na to, by życie się wydarzało. Tak łatwo wejść w te wszystkie oceny, miary siebie, innych, porównywanie siebie z innymi. Po co to?
Po co to? Jedyne co to jest to, żeby tylko zadbać o swój własny ogródek. A on wibracyjnie będzie rozświetlał otaczający cię świat. I to będzie piękne. Bo każdy z nas jest takim, można powiedzieć, współkreatorem tego wszystkiego, co się dzieje wokół nas. No. Bez obrazu na zewnątrz, jak to życie w przyszłości ma wyglądać, a tylko z uwagą do wewnątrz, by zadbać tylko o swoją wewnętrzną harmonię, swój cudowny, kolorowy, wielobarwny, wielozapachowy ogród, wiedząc, że to jest wibracja, której sobie pozwalamy, by płynęła i ona po prostu jest emanująca w naszym polu, poruszająca, zmieniająca, udrażniająca, przypominająca wibracja naszego jestem, przejawiona przez nasze ciała, które są rozluźnione. Dobrze, można tak byłoby mówić i mówić. Za tydzień będę już zaczynał 20. edycję Pokoju Ciemności. Czuję się dosyć dojrzale w tym. Nawet bym powiedział, że za dojrzale. Już potrzeba gdzieś wejść w jakieś przedszkole. <laughs> Tak. Także teraz będzie Pokój Ciemności. Następna edycja będzie we wrześniu. Już tam jest też prawie komplet. A w przyszłym roku tak sobie myślę, że troszeczkę na innych zasadach będzie się przejawiał już Pokój Ciemności. No ale będzie na pewno, nie na pewno jedna edycja w ciągu roku, a pozostałe, jeżeli mają się wydarzyć, będą, ale nie, to też to nie jest już ilość. Powiem wam, że to jest potężny, potężny proces. Ja już tych procesów tyle przeszedłem, że potrzeba zmienić kierunek na taki przedszkolny. Wciąż się uczymy. To jest niesamowite. Odkrywamy, pogłębiamy i urzeczywistniamy siebie tutaj na tej ziemi. Najlepszego, hej.